Zademonstruję Wam, jak zrobić domowy protraction. Będziemy przeciągać drzewo. Paweł, pokaż drzewo, które będziemy przeciągać. Mamy tam zapiętą linę i zrobimy tutaj prosty, prosty przyrząd. Karabinek wpięty do stanowiska, bloczek, teraz teraz resiek, rescue. Spinamy go z karabinkiem. Następnie wykorzystamy płanietę. Otwieramy ją, tu aby się zablokowała. Podejdź bliżej, Paweł. Spinamy to. Spinamy wszystko tak naprawdę do bloczka, wystarczy do karabinka. I teraz podczas naciągania będzie nam płanieta blokowała bloczek. I tak naprawdę rękami naciągamy. Jest mocno naciągnięte. Ale do tego wykorzystamy jeszcze drugi bloczek z drugą płanietą, aby zrobić przełożenie. Czyli zakładamy, może być zwykły bloczek, to akurat jest Protecta. Duży obciążeń na tym nie będzie, więc spokojnie wystarczy. Spinamy z płanietą. Podejdź, Paweł. Mamy wszystko spięte. Podciągamy do góry płanietę i mamy przełożenie. Dzięki temu możemy naciągać. Naciągniemy sobie drzewo maksymalnie ile się da. Ja pójdę obalać drzewo, a Paweł będzie dociągał. Cała historia. Dzięki.